Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. No i stało się. Wczoraj wyemitowano sześćset osiemdziesiąty dziewiąty odcinek teleturnieju Milionerzy. Pierwszy w roku dwa tysiące siedemnastym, pierwszy po prawie siedmiu latach przerwy. No i jakie są moje wrażenia? No cóż, dostałem to, czego się spodziewałem, czyli fajny program. Mi przyjemnie się go oglądało, ee, przyjemnie jest, moim zdaniem jest dobrze realizowany. Tutaj po, po też podzielam y, pewnie waszą opinię na ten temat, że do, o dobrej realizacji, no klimat jest ten sam, w ogóle się nie zmienił. Jedyne, co mnie rozczarowało, to to, że niestety jest nowa muzyka zamiast tej starej z lat dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące trzy. A po, moim zdaniem powinni wrócić do tej starszej muzyki, to, to jest jedyny minus tej serii. E, też się trochę dziwnie czuję z tą długością odcinków, ponieważ no trzydzieści minut szybko leci. Szybka, szybka akcja, do takiej szybkiej akcji w Milionerach <laughs> od, zdążyłem się odzwyczaić. No i co jeszcze? Zasadniczo y, y, pierwsza wygrana wczoraj padła, siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Kilka technikaliów, na które chciałbym zwrócić uwagę, to to, że e, choćby to nie niepozorne, ale e, zauważalne, jeden milion pisany jako jedynka i sześć zer. E, nie ma już tego słowa milion, tylko jest normalnie. I dodano końcówkę złotych. Taka jak była kiedyś w latach dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące trzy, potem ją usunięto, a teraz ponownie jest. Wszystkie elementy, które w poprzedniej czołówce były y, fioletowe, teraz są niebieskie. Tło jest niebieskie. Wcześniej było fioletowe. Wczoraj po raz pierwszy mieliśmy do czynienia z całym szeregiem nowych animacji w Milionerach. Przede wszystkim zmieniło się drzewko. Teraz wygląda tak jak to w wersji rosyjskiej. Jest takie samo tło, czyli takie tło jak w czołówce. Nie ma tych S-ów, floresów, jak ja na to, na to mówię. Milion jest pisany jako jedynka i sześć zer, co już pokazywałem. Koła ratunkowe. Koła ratunkowe. Taka sama kolejność jak w wersji rosyjskiej, czyli od początku publiczność, pół na pół i telefon do przyjaciela. I kiedy to koło zostanie wykorzystane, właśnie tak, tak samo jak w wersji rosyjskiej, jest podświetlane na czerwono. Wcześniej były krzyżyki, teraz jest podświetlane na czerwono. Poza tym, jeśli chodzi o pytanie w konkurencji kto pierwszy, ten lepszy, z szóstką zawodników, to również mamy takie tło przy sprawdzaniu. A jeśli chodzi o y, pytania, no to za bardzo się nie zmieniły. Ich design się za bardzo nie zmienił, bo inaczej wchodzą. Też wygrane inaczej wchodzą, mianowicie ten, to z pytaniem pole się odwraca i wyskakuje nagroda. No.
Kolejną innowacją jest telefon do przyjaciela. Po pierwsze, przyjaciel jest w jakimś tam odosobnieniu. To jest jeden. Dwa, jest tylko jeden przyjaciel. Wcześniej zawodnicy mogli podać listę pięciu osób, do której można zadzwonić. Teraz jest tylko jeden. I trzy. Tutaj jak widzimy na tej grafice z wersji amerykańskiej. Tutaj jest e, tak samo teraz w Polsce, że mamy imię zawodnika, e, miasto, gdzie mieszka, miejscowość, jego zdjęcie, a pod spodem jest zegar. Identycznie jak w wersji amerykańskiej. E, czyli moje przypuszczenia, że będzie tak jak w wersji niemieckiej, się całkowicie nie sprawdziły. E, ta jest tak jak w wersji amerykańskiej w tej chwili. Czy to dobrze? Nie wiem. Zostawiam opinię wam. Mnie, mnie jest bez różnicy, najważniejsze, że to koło ratunkowe wróciło, że nie ma tego cholernego pytania do eksperta. Z tego się cieszę, to jest na plus. No i co, że tak podsumowując, dostałem to, co chciałem. No, prawda jest taka, wkręciłem się, wciągnąłem się i czekam do poniedziałku. Naprawdę czekam na, na kolejne odcinki, bo jest co oglądać. Dziękuję wam za uwagę, oglądajcie, subskrybujcie, zostawcie łapki w górę. Do zobaczenia!